Cześć kochani, witam Was serdecznie na medytacji, która pozwoli nam nawiązać kontakt ze sobą. Medytacji, która o poranku pięknie wprowadzi nas w resztę dnia, w przerwie od pracy nastawi umysł na dobre tory, a wieczorem pomoże się wyciszyć i zasnąć ze spokojną głową i wdzięcznym sercem. Będzie to medytacja, podczas której będziemy krążyć wokół swojego oddechu, słuchając sygnałów płynących z ciała i afirmacji, które dla nas przygotowałam. Tę medytację możesz wykonać na siedząco bądź leżąco, tak jak wolisz. Ważne jest tylko, aby Twoje plecy były proste, a ramiona rozluźnione. Weź ze mną spokojny wdech i zamknij oczy. Na początek zauważ swój oddech. Poczuj, jak wraz z wdechem unosi się Twoja klatka piersiowa i brzuch, rozszerzają się boki ciała, a wraz z wydechem wszystko wraca, a Ty odpuszczasz. Wdech, przyjmujesz orzeźwiające powietrze płynące do Twoich płuc i wszystkich komórek Twojego ciała. I wydech. Rozluźniasz, puszczasz, puszczasz i rozluźniasz. I raz jeszcze wdech, wypełniasz się uzdrawiającym, czystym powietrzem. I wydech, wyciszasz i zmiękczasz swoje ciało. Tak. Rozluźniasz się jeszcze bardziej. Dobrze. W tym pięknym, błogim stanie pomyśl o kilku rzeczach, za które chcesz wyrazić swoją wdzięczność. Zastanów się, co Cię teraz uszczęśliwia, co daje Ci radość i spełnienie. Pomyśl o rzeczach, miejscach czy ludziach w swoim życiu, których chcesz teraz docenić. Daj sobie moment na wyrażenie swojej wdzięczności dla nich.
I znów poczuj, jak z wdechem wypełniasz się orzeźwiającym powietrzem, docierającym do najgłębszych zakamarków Twojego ciała, rozluźniając je jeszcze bardziej na wydechu. Wdech i wydech. Raz jeszcze wdech i spokojny wydech. W miejscu i poczuciu rozluźnienia, błogości i wdzięczności chciałabym zadać Ci kilka pytań. Pytań autorefleksyjnych, pytań do Twojego wnętrza, pytań, które warto sobie zadać każdego dnia. Pytań, które pomogą Ci poznać lepiej siebie i nawiązać ze swoim ciałem głębszą więź. Podejdź do tych pytań z otwartością i ciekawością dziecka, bez oceniania. Obserwuj, jakie sygnały wysyła Ci ciało, jakie odpowiedzi pojawiają się w Twojej głowie, naturalne, niczym niewymuszone. Pamiętaj też, że te odpowiedzi mogą się zmieniać i być inne za każdym razem, gdy będziesz je sobie zadawać. Otwórz się na głos swojego serca. Jeśli żadna odpowiedź nie przychodzi, nie wymyślaj jej na siłę. Czasem wystarczająca jest tylko i aż cisza. Jak się teraz czuję?
Gdyby moje ciało mogło teraz coś powiedzieć, to co by mi powiedziało? Kim jestem? Co w sobie cenię najbardziej? Co jest najważniejsze w moim życiu? Jak mogę dziś ukochać siebie? Daj sobie chwilę na pobycie w tej introspekcji. Możesz wrócić do jakiegoś pytania, jeśli potrzebujesz. A ja za chwilę do ciebie wrócę.
Jestem z Tobą i wiem, że czasem tak trudno jest nam znaleźć odpowiedź, a czasem ona pojawia się od razu. Czasem wywołuje w nas łzy wzruszenia, a czasem zaskakuje. I to wszystko jest okej. Weź ze mną spokojny wdech i jeszcze spokojniejszy wydech. Wdech przez nos i wydech przez nos lub usta. I jeszcze jeden wdech i wydech. Spokój. Tu pojawia się spokój. Przedstawię Ci teraz 11 afirmacji, które pomogą Ci wejść w jeszcze głębszy kontakt ze sobą i odnaleźć wartości, które być może zostały kiedyś zapomniane. Możesz powtarzać je za mną, a możesz tylko ich słuchać. Oddycham energią spokoju. Moje serce pozostaje spokojne i wdzięczne. Jestem w dobrym miejscu i w najlepszym dla mnie czasie.
Wszystko, co mi się przydarza, jest po to, abym lepiej zrozumiał siebie. Wszystko, co mi się przydarza, jest po to, abym lepiej zrozumiała siebie. Otwieram się na życie. Każdy dzień jest okazją, aby wzrastać w miłości. Dziś wybieram miłość. Skupiam się na tym, co dobre. Moje myśli są pełne wiary i nadziei. Wierzę i ufam, że jestem w dobrym miejscu. Wierzę i ufam, że czeka mnie świetlista przyszłość.
I tak właśnie jest. Daj upust swoim emocjom, jeśli się pojawiają. Daj sobie przestrzeń i pozwolenie, aby czuć wszystko, co czujesz. Daj sobie chwilę na spokojny oddech. Daj sobie wyrozumiałość, łagodność, czułość i miłość. Ukochaj siebie tu i teraz. Możesz powiedzieć sobie wszystko to, co potrzebujesz usłyszeć. Możesz się przytulić, możesz się pogłaskać, możesz wszystko. Wdech i wydech. Tak. Jestem tu z tobą i jestem z ciebie dumna. Daj sobie teraz chwilę, aby docenić ten moment spędzony ze sobą. Czas, który jest przepiękną inwestycją w siebie. Bez względu na to, czy przed tobą cały dzień, czy za chwilę układasz się do snu, zabierz ze sobą tę dobrą energię i wspierające cię myśli. Zapisz je w swoim serduszku i wracaj do nich jak najczęściej. Pamiętaj, że masz wystarczająco dużo siły, aby iść przez życie. Zawsze w tę podróż zabieraj łagodność dla siebie i wartość, którą wnosisz do tego świata. Bo jak kiedyś przeczytałam, nie wiemy, ile dni nam jeszcze pozostało, ale możemy żyć tak, aby każdy z nich miał znaczenie.
Żyj tak, aby każdy Twój dzień miał znaczenie. Dziękuję Ci za Twoją obecność. Namaste. Do zobaczenia.